Siemanko, z tej strony Gabio dziewięć pięć i witam was w trzynastym odcinku gry Jade Empire i w tym odcinku zabieramy się za dalszą część kampanii. Będzie to podróż do Nekropolii oraz za Nekropolię w celu udania się do obozu Ręki Śmierci. Tak naprawdę zobaczymy, co będzie się działo wewnątrz. Ja jedynie pewnie przy okazji postaram się wykonać jedną misję dodatkową, albo przynajmniej zobaczę, z czym, z czym się tą misję je. Jeśli będzie miało to sens, to wam dorzucę. Jeśli nie, no to oczywiście nie i będziemy się widzieli w pobliżach Nekropolii. Do zaraz. No i jestem w Nekropolii. Tak jest. Mamy tutaj jedną drobną misję, żeby pomóc pewnej dziewczynce dostać artefakt.
Death.
Więc tego dokonamy, ale w międzyczasie, czy w sumie głównym naszym celem i tak, i tak pozostanie dostać się na drugą stronę, żeby zbadać, co planuje Ręka Śmierci. No i w Nekropolii dorwaliśmy zwój, e, zwiący się natura duszy, tom trzeci. No i zostawię wam chwilkę, żebyście się z nim zapoznali. Udało mi się pokonać podpalaczkę Spłowiały Księżyc, która no, czekała na mnie w Nekropolii. Więc z tym będę wracał do generała, który zapłaci mi za jej głowę. A przy okazji napotkałem też kolejny zwój, Natura Duszy, tom czwarty, czyli no oczywiście następca trzeciego. Nie jestem pewien, czy czytaliśmy już poprzednie dwa, czyli pierwszy i drugi, czy może odnajdę je gdzieś w tej lokalizacji. Ale jeśli tak, na pewno wam je pokażę. No szkoda tylko, że nie były po kolei. Dotarliśmy pod jakąś pagodę. Chodził do niej przed momentem roztropny Zu, który już wcześniej, gdy dołączyliśmy w cudzysłowie, czy dostaliśmy pozwolenie tak naprawdę od Inkwizytora na dołączenie do Ręki Śmierci, odszedł od nas, nic nie mówiąc, po prostu zniknął gdzieś, no i wchodził tutaj. Dodatkowo mamy tutaj kolejny zwój, Natura Duszy, tom piąty, także dość sporo tych zwoi jest, ale historia też wydaje się dość, dość ciekawa. No i wreszcie się udało znaleźć Naturę Duszy, tom drugi, także cofamy się, a to dobrze.
More death. More intruders. Your corpse will lie here.
I must try. Leaping Tiger. Your technique is. Meet your end. Death will. You will. Double save. I must. I, I must try. Some. Leaping Tiger.
No i jak widać, jesteśmy właśnie w, w twierdzy całego zakonu lotosu, czy tam...
Uka inir u afawafi ithaturo turo uk.
No, także jesteśmy w tej twierdzy. Przebiliśmy się przez całe, całą nekropolię. Było tam troszkę misji, był jeden z... Głównie były to duchy przede wszystkim i jeden rzeczywiście żywy. Żywy się okazał po prostu grabarzem, który wszystkich chował. I inne duchy zaczęły mu przeszkadzać i prosił nas o pomoc. Także jeden z duchów był zły na swoją żonę, bo uważał, że go otruła, co ostatecznie okazało się nieprawdą, albo prawdą częściowo, bo otruła go tylko dlatego, że niechcący kupiła złą, nieświeżą rybę, więc od tego zginął. Drugo, drugim z duchów była matka dzieciaka, który też zginął. I nie mogła uwierzyć, że, że zginął, więc trzeba było pokazać jej jego grób. I ostatnim z duchów był kupiec, który zginął przez dwóch braci.
którzy żądali od niego haraczu, a na pokaz, żeby inni się nie stawiali, zabili tego kupca. I trzeba było zabić tych bracic, czego też dokonałem. Także z duchami nie było dużych problemów. Innym jeszcze celem był mm, garbarz, który jako martwy wziął, wstał, wziął swoje ciało i poszedł do domu. Ale ostatecznie się okazało, że nie był on martwy jeszcze, tylko jego syn go już chciał pochować żywcem, bo tamten był stary już i może by spożył ze rok, dwa. Ale ostatecznie doszło do porozumienia między nimi. I jeszcze jedną z żywych istot był pewien lekarz, którego córka zachorowała i chciał, żebyśmy znaleźli dla niego wątrobę, bądź kogoś, kto mógłby przeszczepić jego wątrobę tej córce. I szczęśliwie się okazało, że jeden z duchów, które na, na tym cmentarzu były, był jakiś naprawdę zły duch tak naprawdę, ale jego wątroba i inne organy się normalnie zachowały. I udało mi się go przekonać, żeby oddał swoją wątrobę tej dziewczynie, dzięki czemu jego dusza została wolna i mógł odejść z tego świata w spokoju. I głównie tyle było z misji tutaj. Udałem się ostatecznie już do fortecy. Nie udało mi się jeszcze znaleźć tego pierwszego zwoju. Mam nadzieję, że może gdzieś tu w środku będzie, bo jak się okazuje, ta forteca miała być grobowcem cesarza. Więc liczę na to, że może rzeczywiście jeszcze jeden zwój mógłby się tu właśnie znajdować. Dalej nie pójdziemy. Czyli w takim razie schodzę na dół, skopię kilka tyłków. Chyba.
Leaping tiger.
Szybka walka. Wykorzystam nawet nowy styl. Już miałem okazję go przetestować i wydaje się tandetny. Bardzo taki powolny. Prędzej bym powiedział, że to jest styl byka. No i wewnątrz yy, twierdzy mamy tutaj archiwistkę oraz kilka zwojów, także pokażę wam je wszystkie i będzie można sobie je przeczytać. A pierwszym z nich jest Wola Wielkiej Inkwizytorki. Kolejny zwój, Droga Lotosu.
No i ostatnie, przynajmniej w tym miejscu, niepowstrzymany ogień.
Your death.
Dość sporą walkę tutaj mamy. Już nie. Szybko poszło. I teraz tak, czemu spuściłem wszystkim nas w pierdol? Jestem oczywiście dalej w twierdzy. Jestem uczniem mistrza Ganga. A z mistrzem Gangiem kon- konkuruje mistrz Shin. I wszyscy, wszyscy ci, ci przeciwnicy przed chwilką byli właśnie jego uczniami, ale też poprzednią, czy tam pozostałą dwójkę jego uczniów zabiłem odrobinkę wcześniej, jako przypadek. Ale akolici są tutaj nieznaczącymi jednostkami, też nikogo to nie obchodzi, że ich zabiłem. A zabiłem chyba bardziej z powodu tego, żeby się pozbyć, przynajmniej taka, taki byłby mój cel, żeby się pozbyć przeciwników ogólnikowo. Ale według teorii ja ich po prostu sprawdzałem, czy się nadają do bycia w ogóle akolitami mistrza Shina, który ogólnikowo jest wyżej stojącym mistrzem niż mój mistrz. Bestia już jadeitowego cesarstwa tom drugi. Przemyślenia na temat golemów.
Wir wak waki. Wo ofno ak.
Double sabers.
Dobra, jesteśmy na... Hmm, w głównej komnacie, powiedzmy, albo jednej z takich głównych, gdzie spotykam się z naszym mistrzem. Wykonałem kilka zadań. Przede wszystkim musiałem się dowiedzieć, jak zabić mistrza Shena, czy tam Shina, i prawdopodobnie spuścimy mu na łeb po prostu golema, więc będzie to dość proste zadanie. Zyskałem też okruch dość niestabilny duszy, który będzie trzeba włożyć do jednego z golemów. Będzie to golem jadeitowy, który powiedzmy jest lepszy od zwykłych glinianych golemów i będzie on nimi przewodził. No i żeby on był dob-, żeby on dobrze przewodził, ta dusza i okruch duszy, który pozyskałem, musiałoby należeć do kogoś silnego. Ale z racji, że wziąłem od kogoś aż nadto silnego, dodatkowo potężnego i takiego, który nie cierpi królestwa, w którym jesteśmy, okruch jest niestabilny, dzięki temu cała armia golemów również będzie niestabilna. Prowadzimy dzięki temu chaos, a chaos tutaj w wszystkich w tych komnatach, powiedzmy, czy, czy w całej twierdzy, będzie akurat naszym, nazwijmy to, sprzymierzeńcem. Jest tutaj gdzieś z nami ogólnikowo roztropny Zu, który od czasu do czasu pojawia się, żeby nas o czymś poinformować, czy nam coś podpowiedzieć. I rzeczywiście te jego podpowiedzi i to, o czym mówi, widać, że nie służy on już tutaj twierdzy, nie służy on Lotosowi, więc na pewno będę starał się go posłuchać, iść za jego radami, no i liczyć na to, że uda nam się w jakiś sposób pokonać cały zakon. Więc będę się brał teraz do zabójstwa mistrza jednego, może nawet swojego mistrza też zabijemy, jeśli będzie taka opcja. I dołożenia okruchu duszy do golema.
What is going on here? Where are my slaves? The golems require spirit shards. And where are my attendants? Delays and laziness will be repaid in blood. You. You are Gang's new acolyte. You thought to make me vulnerable by killing my attendants and emptying the hall.
Double sabers.
No i lejemy mistrza Shina. Raczej już mu dużo nie pozostało. Aha. Poza pomoc golemów, ale spoko. Wicher powinien sobie z nimi na spokojnie poradzić. Zwłaszcza, że korzysta z toporów. A ja mam te nowe mieczyki. I bardzo elegancko się one sprawdzają w wielu, wielu walkach. Także jeb, jeb. No i kolejny level. I teraz y, udawanie, że ziomek zginął przez przypadek.
A terrible tragedy has reached my ears. I came quickly after hearing of his stumble. Perhaps it opened. How unfortunate. I will make certain he is dead, but not from too close. I don't want to share his tragically foolish fate. Yes, quite dead. How unfortunate. We should honor our fallen comrade, but I am distracted by thoughts of who will take his place. I think the choice is obvious.
No i zbliżamy się już chyba nawet ku, powiedzmy, jakiemuś rozwiązaniu. Mistrz Shin został zabity. Chciałem na mistrza Ganga opuścić golema, ale okazuje się, że musiałbym go przygotować zawczasu. I gdybym chciał to zrobić, to musiałbym nadrabiać dość spory kawałek drogi między zapisami. Więc sobie to odpuszczę z nadzieją, że wina za zły okruch dusz zleci na Ganga i po prostu on zginie. Tak o.
What? What is wrong? I command you! I demand that you obey!
You are like every other simpering peasant that has graced our dungeons. What did any of them contribute to the glory of our age before the Emperor dared to make something of them?
That is the beauty of what Sun Hai has done. He has taken the raw material of the Empire and extracted something useful. For every magistrate that objects, or peasant that asks questions, another golem is forged, an army undying. But through all this, a threat remained, a traitorous sibling and a hidden protege. We did not know a face or a name, but we knew what they would need. The amulet, its pieces spread like petals to the wind. You have caught a few, but you are far from your peak, and not every golem was linked to this corrupted husk. Goodbye, Spirit Monk. I will inform Death's Hand of your passing.
Double sabers.
Ciekawe wyzwanie przede mną. Mam nadzieję, że dość gładko pójdzie. Hmm. Dobra, ty jesteś moim celem. Dobra. Tego ziomka jeszcze się pozbędę, bo umie zatruć. A to jest dość problematyczne. No i czas na golemy. Podleczę się trochę, żeby się podleczył też wicher. No i z głowy. Dość lightowo poszło. Dość lightowo poszło. Zdobyliśmy styl jadeitowy golem. Wydaje mi się to ciekawe. Jestem ciekaw, czy będę się mógł przemieniać właśnie w golema. I mamy też jeszcze jeden stojak. Tekst wojny.
You are strong, but you do not know real power. Our strength lies in preparation. We have warriors across the Empire and other Jade Golems that are not corrupted. You have diminished us, but it is not a mortal wound.
Death's hand will be here soon. You will be my gift to him, drawn as you were by your precious amulet. Live or die, the will of the Emperor be done.
Double sabers. Leaping tiger. Your technique is Stone Immortal. Ice Shard. Stone Immortal. Le- Leaping Tiger. Double sabers.
Dobra, jedna z ważniejszych postaci. Jakim cudem ja tak łatwo zginąłem? O co się stało?
Ice Shard. St- Stone Immortal. Storm Dragon. Double sabers.
No i dość lightowa jak na takiego bossa. A oto ręka śmierci.
Behind you! He's too powerful. Go! I will do what I must!
You knew you could not beat me, Exile.
I wasn't looking for victory. Just a few seconds.
Znaleźliśmy jakiś zwój. Tak naprawdę wyszedłem z scenki i mamy łuskę żmii, także coś nowego. No i musimy uciekać, to już wszystko się wali.
Dobrze byłoby nie zginąć przygniecionym. Także ciśniemy dalej i to czym prędzej. Same cieniasy. Taki segment ucieczki mógłby być naprawdę emocjonujący, a tak naprawdę... O. Zastanawiałem się, dokąd prowadzi te przejście, no i już, już wiem. Teraz to już jest tylko wyjście. No, spójrzę tą tarczę. No i bardzo ładnie, szybciutko poszło. Wydostanę się stąd, dotrę do jakiegoś bezpieczniejszego miejsca i pewnie zakończę odcinek, który dość, dość trochę się przedłużył, ale tak naprawdę dużo w nim miałem Dużo w nim miałem latania, jakichś misji pobocznych przede wszystkim, które chciałem sobie wykonać, podbić troszkę expa, zdobyć jakieś hajsy. Między innymi za hajs udało mi się kupić okruch lodu. Kiedy, tak jak miałem do wyboru złowrogi promień albo właśnie lód, to teraz mam i jedną, i drugą zdolność.
Leaping Tiger.
Dobra, mumia na potem, pierwsza zagubiona dusza do rozwalenia, bo one strzelają z daleka, troszeczkę są kłopotliwe, a mumia tak naprawdę jest bardzo łatwa do zabicia za pomocą zwykłych mieczy. Zwłaszcza z jakiegoś powodu te moje miecze, te karmazynowe łzy, są bardzo potężne. No, jak to było widać właśnie.
No i na zakończenie tego odcinka mamy notkę o rozdziale czwartym, w którym pałac strzeże swych tajemnic, cesarz staje do bitwy, a mistrz okazuje wdzięczność. Resztę pozwolę wam doczytać. No i tak by się nasza przygoda w rozdziale trzecim kończyła. Nie mieliśmy już tam tak naprawdę czego szukać. Wszystkiego, czego potrzebowaliśmy, prawdopodobnie się dowiedzieliśmy. I pozostaje nam już tak naprawdę, jak sądzę oczywiście, iść za tym, czego chce księżniczka lub też jedwabna lisica, jak to zwał, tak zwał. Czyli wysłuchać tego, co ma do powiedzenia jej ojciec, porównać to z tym, co powie Ręka Śmierci, no i zastanowić się, czy jest to prawdą, czy kłamstwem. Choć sądzę, że raczej będzie kłamał, ewentualnie może powie prawdę, że rzeczywiście jest winny i będziemy toczyć wiele, wiele różnych walk. Natomiast na ten odcinek to będzie wszystko i tak jak dla mnie w nagraniu się dość przedłużył, dla was to na szczęście chwilka. Dzięki wam za oglądanie, widzimy się w kolejnym odcinku. Miłego dzionka, miłego wieczoru, no i na razie. Hej!